Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Słuchajcie, pytaliście się o CoolerMaster V8 GTS, także oto on. Dzisiaj dla Was go rozpakuję, a oczywiście w niedługim czasie zrobię recenzję tego coolera, także zapraszam Was na mój film. Kolory opakowania standardowe dla Coolermastera, czyli czarno-fioletowe. Znajdziemy na nim oczywiście dane techniczne naszego coolera, w postaci graficznej pokazane jego wymiary, jak i również zdjęcie w całej okazałości. I na przodzie oczywiście podstawowe informacje. I tutaj co mnie bardzo zaskoczyło, słuchajcie, Vapor Chamber, czyli dokładnie w skrócie mówiąc jest to płyn, który znajduje się w podstawie chłodzącej coolera. Takie zastosowanie również miało miejsce w kartach graficznych Nvidia na początku i chyba teraz AMD również coś takiego używa. O tym oczywiście będę Wam mówił troszkę więcej podczas recenzji. Dalej, wieża składa się z trzech części, czyli trzywieżowa konstrukcja i mamy samosmarujące się łożyska. O tym też pewnie troszkę powiem więcej już w czasie recenzji. Co warto zaznaczyć, 160 tysięcy godzin żywotność wentylatorów, czyli naprawdę bardzo dużo. Oczywiście cooler kierowany dla overclockerów i wspomniany wcześniej Vapor Chamber, ale o tym, jak mówię, będę mówił troszkę później. Dane techniczne. Zacznijmy od wymiarów. Nie, zacznijmy może od samej kompatybilności z podstawkami. Słuchajcie, wszystkie podstawki Intela od 7.7.5 po 2011 i tak samo jeżeli chodzi o AMD od AM2 po FM1, FM2. Teraz wymiary coolera całej jednostki, czyli z wentylatorami. 154 na 149,8 na 166,5, czyli to jest wysokość. I tutaj niestety wiadomość dla posiadaczy troszkę mniejszych obudów, że będą mieli problemy z zamontowaniem do coolera w tych obudowach. Jeżeli chodzi o wymiary samej wieży, 154 na 140 na 153,5. Wspomniana wcześniej przeze mnie podstawka Vapor Chamber, 8 heat pipe'ów 6 mm, waga coolera samej wieży 854 gramy, dwa wentylatory 100-400 mm, obracające się szybkością 600 do 1600 obrotów na minutę. Mamy coś takiego jak fan stop, czyli rozumiem, że jeżeli nie ma takiej potrzeby, to wentylatory się nie obracają. Jeżeli chodzi o przepływ powietrza 28 do 82 CFM, teraz ciśnienie powietrza 3,03 do 1,45 słupa wody. Mówiłem wcześniej o tym, 160 tysięcy żywotność wentylatorów, głośność 36 dB, czyli wygląda na to, że będzie cicho, ale zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Czwartej generacji użyte łożyska, czteropinowe wejścia na wentylatory, zasilanie 12 V, zużycie prądu 0,372 W, czy wat powinienem powiedzieć. Dwa wentylatory, które ważą po 110 gramów, czyli łączna waga całego coolera z wentylatorami aż 1140 gram, czyli naprawdę dość ciężki i potężny cooler. Teraz oczywiście przejdziemy sobie do zawartości opakowania, także otworzę opakowanie i zobaczymy, co mamy w środku. Także przeciąłem już zabezpieczenie. Teraz sobie otwórzmy nasze pudełko.
No i co? Dobrze, poszło. Jakoś poszło. Na samej górze mamy akcesoria, ale tutaj jeszcze znajdziemy oczywiście instrukcję obsługi, czyli jak montujemy, co mamy dołączone w komplecie, jak montujemy nasz cooler. I zobaczmy najpierw akcesoria, zanim przejdziemy do samego już chłodzenia. Mamy backplate pod AMD. Mamy również backplate'a pod Intela. W bardzo łatwy sposób możemy, zobaczcie, tutaj przesuwać sobie na różne podstawki, czyli 7, 7, 5, 1150, 1156, 55 i 2011. Także backplate pod Intela. No oczywiście tutaj mamy kolejne akcesoria w postaci elementów montażowych. Mamy 4 podkładki. To jest na 2011, podejrzewam, tak, dokładnie montaż. Oczywiście wszystkie tutaj ramki. Nie wygląda to jakoś rewelacyjnie, Wam powiem szczerze, no ale... I pozostałe śrubki, inne rzeczy do zamontowania naszego chłodzenia na procesorze i oczywiście pasta termoprzewodząca CoolerMaster. Także tyle, jeżeli chodzi o same akcesoria. Teraz zobaczymy sobie, jak wygląda cooler. Nasz cooler od góry zabezpieczony jest pianką. Tak to wygląda, czyli pianka zabezpieczająca od góry i na spodzie również mamy piankę, także może wyjmiemy teraz sobie chłodzenie. Czyli na spodzie mamy również piankę, zobaczcie. Teraz sobie to zestawię. Cooler naprawdę dość potężnych rozmiarów, powiem Wam szczerze. Tutaj mam jeszcze jakieś kartoniki zabezpieczające. Także tak to wygląda. Tutaj mamy kabel, który nam rozdziela 4 pin do 2x4 pin. Możemy sobie odpiąć, ja może go odepnę. Czyli tutaj, żeby podłączyć nasze wentylatory od coolera, mamy taką przejściówkę. Wejścia czteropinowe. Tutaj mamy podłączenie prawdopodobnie, zobaczcie, pod diody. Na pewno, nie tylko prawdopodobnie. Mamy logo aluminiowe szczotkowane na górze. Ładne CoolerMaster. Mamy trzy wieże wcześniej przeze mnie wspominane, czyli mamy tutaj dwie takie małe po bokach, zobaczcie, tak to wygląda. I jedną środkową. Także tutaj do tych bocznych po jednej rurce cieplnej odchodzi, a cztery rurki cieplne mamy podłączone tutaj do tej środkowej wieży. Także trzywieżowa konstrukcja. Teraz tak, rurki, jak mówiłem wcześniej, 6 mm. Teraz zdejmijmy sobie ochronę. Tutaj mamy ten vapor chamber, czyli tutaj zobaczcie, ono jest lekko wytłoczone, widzicie? I tutaj znajduje się ten płyn, a tutaj zobaczcie, tędy ten płyn został napełniony do środka, także mamy takie zakończenie zalutowane. Wszędzie diody tutaj, zobaczcie, pozabezpieczane. Nie jest to jakoś super estetycznie, powiem Wam szczerze, zrobione. Oczywiście one są od spodu, także nie będzie tego widać. Niemniej jednak estetycznie to nie wygląda. Tyle jeżeli chodzi o rozpakowanie naszego coolera. Niedługo będzie recenzja, bądźcie czujni. Zobaczymy, jak sobie ten potworek poradzi z naszym Haswellem. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam i do kolejnego razu.